Wyobraź sobie jesienny popołudniowy dzień. Za oknem cicho pada deszcz, powietrze pachnie świeżym chlebem, a ty siadasz w ulubionym fotelu po obiedzie. Zegar tyka spokojnie, telewizor gra w tle, a powieki stają się coraz cięższe. Myślisz sobie, drzemnę tylko na chwilkę. Co w tym złego? W końcu drzemka zawsze była czymś normalnym. Rodzice, dziadkowie, wszyscy po obiedzie lubili na moment się zdrzemnąć. To przecież taki mały luksus po całym życiu pracy. Ale właśnie o tej niewinnej chwili chcę dzisiaj z tobą porozmawiać, bo może kryć w sobie więcej zagrożeń niż myślisz. Drzemka sama w sobie nie jest zła. Wręcz przeciwnie. Krótki odpoczynek potrafi zdziałać cuda, szczególnie po sześćdziesiątym czy siedemdziesiątym roku życia. Problem zaczyna się wtedy, gdy drzemka staje się coraz dłuższa, coraz częstsza i coraz trudniej ci się po niej obudzić. To nie jest już zwykły odpoczynek. To sygnał, że twoje ciało próbuje ci coś powiedzieć. Zmęczenie, ospałość po jedzeniu, senność w ciągu dnia to nie tylko efekt wieku, ale czasem znak, że organizm zaczyna zwalniać w niebezpieczny sposób. Jednym z najczęstszych błędów jest drzemanie tuż po obiedzie. Po jedzeniu krew odpływa z mózgu do układu trawiennego, by pomóc w przetwarzaniu pokarmu. Jeśli w tym momencie zasypiasz, układ krążenia działa wolniej, serce bije mniej regularnie, a ciśnienie gwałtownie spada. Dla młodych organizmów to nic strasznego, ale dla osób starszych może być to groźne, szczególnie jeśli przyjmujesz leki na ciśnienie czy cukrzycę. Niektórzy lekarze porównują to do nagłego odcięcia prądu w organizmie. Zamiast odpoczynku dochodzi do przeciążenia. Kolejnym niebezpiecznym nawykiem jest zbyt długa drzemka. Starsi osoby często mówią: położę się na chwilę i ta chwila zmienia się w dwie, trzy godziny snu. To poważny problem. Długie drzemki zakłócają rytm biologiczny i sprawiają, że w nocy nie możesz zasnąć. Zaczyna się błędne koło. Śpisz w dzień, więc czuwasz w nocy, a potem znowu jesteś przemęczony. A chroniczne zaburzenia snu to prosta droga do pogorszenia pracy serca, spadku odporności i problemów z pamięcią. Co więcej, badania pokazują, że seniorzy, którzy codziennie drzemali ponad godzinę, mieli większe ryzyko chorób układu krążenia i demencji.
Niebezpieczeństwo tkwi też w pozycji, w której zasypiasz. Wiele osób starszych ucina sobie drzemkę w fotelu, w połowie siedząc, głową wspartą na dłoni. Taka pozycja utrudnia dopływ tlenu do mózgu, może powodować ucisk na szyję i kręgosłup, a nawet prowadzić do mikrozatorów. To nie jest odpoczynek, to stres dla ciała. Jeśli już chcesz się zdrzemnąć, połóż się wygodnie, z poduszką pod karkiem i lekko uniesionymi nogami. Niech to będzie prawdziwy, krótki reset, a nie obciążenie dla organizmu. Widzisz więc, że drzemka potrafi mieć dwie twarze – dobroczynną i zdradliwą. Wszystko zależy od tego, jak i kiedy pozwalasz sobie na ten mały sen. W następnej części porozmawiamy o jeszcze bardziej ukrytych błędach, które sprawiają, że drzemki zamiast odmładzania przyspieszają starzenie się i mogą skracać życie. Każdy z nas słyszał kiedyś: drzemka dobrze robi na serce, albo lepiej się położyć, niż chodzić zmęczonym. Ale po sześćdziesiątym czy siedemdziesiątym roku życia to, co kiedyś było pomocą dla organizmu, dzisiaj może być jego obciążeniem. Dlaczego? Bo ciało się zmienia, a z nim zmieniają się też jego potrzeby. To, co kiedyś było odświeżające, może dziś powodować spowolnienie pracy serca i problem z krążeniem. A jeśli drzemka zmienia się w codzienny rytuał o złej porze, staje się jak cień. Niby nic groźnego, a jednak przynosi mroczne skutki.
Najbardziej zdradliwe są drzemki pośrodku dnia, szczególnie między czternastą a siedemnastą godziną, kiedy organizm naturalnie zwalnia. W tym czasie ciało wchodzi w tak zwaną fazę spadku energii, ale jeśli wtedy pozwolisz sobie na sen trwający ponad trzydzieści minut, naturalny rytm biologiczny zostaje zaburzony. Mózg traci orientację, myśli, że to już noc, a potem, gdy nadchodzi wieczór, nie potrafi prawidłowo przygotować się do snu. Efekt? Bezsenność, budzenie się w środku nocy, a rano znużenie i rozdrażnienie. To dlatego wielu seniorów mówi, że śpią całe dnie, a jednak każdą noc witają bezsenni. Kolejny niebezpieczny nawyk to drzemanie w dusznych, zamkniętych pomieszczeniach. Brak świeżego powietrza sprawia, że tlen nie dociera do mózgu w odpowiedniej ilości, co nasila ospałość i może prowadzić do bólu głowy, zawrotów, a w skrajnych przypadkach do omdlenia. W polskich domach często drzemi się pod kocem z zamkniętym oknem, bo tak dawniej się robiło. W tamtych czasach wiele domów było nieszczelnych i pełnych przeciągów, ale dziś przy szczelnych oknach i ogrzewaniu powietrze szybko się zużywa.
Dlatego krótkie wietrzenie przed drzemką potrafi zdziałać cuda. Wystarczy kilka minut. Świeże powietrze to nie luksus, to lekarstwo. Trzeci, często bagatelizowany błąd to drzemanie zaraz po przyjęciu leków. Zwłaszcza tych na nadciśnienie, cukrzycę lub serce. Wiele z nich obniża ciśnienie krwi lub spowalnia tętno, a sen w tym czasie może powodować gwałtowne spowolnienie pracy organizmu. W efekcie pojawia się uczucie rozbicia po przebudzeniu, a u niektórych zawroty głowy, dezorientacja czy nawet upadki przy próbie wstania. To nie jest zwykłe zmęczenie, to efekt przeciążenia ciała, które nie dostało sygnału, że nadchodzi czas aktywności. Z pozoru niewinne drzemki po ciepłym obiedzie, w ciepłym pokoju i z tabletkami popitymi wodą mogą więc stać się prostą drogą do osłabienia kondycji serca i mózgu. Lekarze ostrzegają, że długie, niekontrolowane drzemki są nie tylko objawem starzenia, ale często pierwszym sygnałem problemów z układem krążeniowym, tarczycą lub nawet początkiem chorób neurodegeneracyjnych, jak demencja. Gdy dasz swojemu ciału zbyt wiele snu w ciągu dnia, odbierasz mu naturalny rytm, a z czasem ten rytm znika całkowicie. Ale nie martw się, to nie oznacza, że trzeba z drzemek zrezygnować całkowicie. W gruncie rzeczy wystarczy zmienić kilka rzeczy, by uczynić z nich sprzymierzeńca, a nie wroga. To, jak śpisz, kiedy śpisz i gdzie śpisz, może zdecydować o tym, czy twoje serce, układ krążenia i umysł zachowają siłę na lata. W kolejnej części opowiem ci, jak zamienić drzemki w narzędzie regeneracji bez ryzyka, że skrócą twoje życie. Drzemka sama w sobie nie jest wrogiem. Problem zaczyna się dopiero wtedy, kiedy przestaje być świadomym odpoczynkiem, a staje się ucieczką od zmęczenia i dnia. Ale dobra wiadomość jest taka, że wszystko można naprawić. Nawet jeśli przez lata drzemki wymykały ci się spod kontroli, kilka prostych zmian może sprawić, że sen w ciągu dnia stanie się twoim sprzymierzeńcem, a nie zagrożeniem. Najważniejsze to zrozumieć, że organizm najlepiej regeneruje się wtedy, kiedy śpisz krótko i lekko. Idealna drzemka dla osoby po sześćdziesiątce to piętnaście do dwudziestu pięciu minut, nie więcej. To wystarczy, żeby ciało się rozluźniło, a umysł oczyścił od nadmiaru myśli, ale nie na tyle, żeby wejść w głęboki sen. Gdy śpisz zbyt długo, budzisz się rozbity, bo organizm zostaje wyrwany z fazy, w której przygotowuje się już do snu nocnego. Dlatego najlepszą porą na taką krótką drzemkę jest przedpołudnie, między dziesiątą a dwunastą, Wtedy nie zaburza rytmu biologicznego i nie odbiera energii na resztę dnia.
Drugim krokiem jest miejsce. Nie zasypiaj przypadkowo w fotelu, przed telewizorem czy z głową opartą o blat stołu. Takie drzemki z zaskoczenia są nie tylko nieefektywne, ale też mogą szkodzić. W pozycji półsiedzącej krążenie krwi jest utrudnione. Nogi puchną, a mózg nie dostaje tyle tlenu, ile potrzebuje. Lepsze rozwiązanie? Wygodne łóżko lub kanapa, lekko uniesiona głowa, oddech swobodny i pomieszczenie wcześniej przewietrzone. Jeśli lubisz ciepło, przykryj się lekkim kocem, ale zostaw trochę świeżego powietrza. Oddychanie czystym powietrzem to jak mały trening dla serca. Uspokaja, ale wzmacnia. Ważne jest też, by drzemka nie zastępowała prawdziwego snu. Często osoby starsze tłumaczą sobie, że odsypiają w dzień, bo w nocy mają problem z zaśnięciem. Jednak to tylko nasila problem. Zamiast próbować oszukać rytm dobowy, warto go odbudować. Kłaść się wieczorem o podobnej porze, unikać leżenia po posiłkach i robić sobie krótkie przerwy w ciągu dnia na ruch. Nawet piętnaście minut spaceru po obiedzie działa lepiej niż godzina popołudniowego snu. Ruch wzmaga krążenie, dotlenia organizm i poprawia pracę układu nerwowego. Po jakimś czasie zauważysz, że wieczorny sen przychodzi naturalnie, bez walki z bezsennością. Jest też coś, o czym wielu zapomina – emocje. Wiele nadmiernych drzemek bierze się nie z potrzeby fizycznego odpoczynku, ale z tęsknoty, znużenia czy samotności. Czasem człowiek śpi, bo nie ma z kim porozmawiać, bo dni stały się zbyt ciche. Dlatego najlepszym lekarstwem na zbyt długie drzemki jest zajęcie duszy, a nie tylko ciała. Spotkanie z przyjaciółką, spontaniczny spacer, telefon do dawno niewidzianego krewnego to lepsza regeneracja niż trzygodzinne leżenie w ciszy. Widzisz więc, że nie chodzi o to, by przestać drzemać, ale by robić to mądrze. Krótka, świadoma drzemka potrafi dać siłę, poprawić pamięć i nastrój, a nawet chronić serce. Ale sen, który trwa zbyt długo, odbiera to, co najważniejsze – rytm życia, jego naturalny puls. Dlatego słuchaj swojego ciała, pozwalaj mu odpocząć wtedy, gdy naprawdę tego potrzebuje i pamiętaj, każda chwila, w której jesteś świadomy i obecny, jest o wiele ważniejsza niż godziny przesypiane z przyzwyczajenia.